Patryk Jaki postanowił otóż powiedzieć, że w ogóle cała wina za przegraną PiSu w tych wyborach to jest, to jest, spada na Mateusza Morawieckiego, ponieważ nic nie potrafił zrobić, zepsuł nasze stosunki z Unią Europejską, wepchnął nas oczywiście w to durnowate, jak on uważa, K P O i, i jeszcze w ten Fit for fifty-five i, i że on, Patryk Jaki, wiceprzewodniczący Suwerennej Polski, uważa, że gdyby Morawiecki ponownie został kiedyś w przyszłości premierem, stanął na czele Zjednoczonej Prawicy jako premier, to efekt byłby ten sam.
Mm.
Po prostu chłop się nie nadaje. Takie, taki był wydźwięk tego, co, co powiedział Patryk Jaki.
A, nie nadaje się.
Niszczy wszystko, nie nadaje się, przez niego przegraliśmy.
Mm.
No i spotkał się oczywiście z ripostą bardzo szybką, bo i, i Piotr Müller, i Michał Dworczyk to dwaj tacy najbliżsi współpracownicy Morawieckiego z czasów, gdy był premierem, bo po prostu powiedzieli, że Patryk Jaki, żeby się puknął w głowę. <laughs> Chyba jeden z nich chyba wręcz tak powiedział, żeby się puknął w głowę, <laughs> jeżeli, jeżeli takie rzeczy opowiada i, i, i winą Morawieckiego jest tylko to, że znosił i tolerował wszystkie wyskoki suwerennej Polski.
Tak? Tak jest.
Tak jest. A, a z kolei Michał Dworczyk to wprost powiedział, że suwerenna Polska to jest organizm pasożytniczy.
Układ e, pasożytniczy.
Czy tak, no, że pasożytuje, krótko mówiąc, na, na PiSie, bo sama nie jest w stanie, nie jest zdolna funkcjonować.
Tak.
Na co znowu się oburzył Patryk Jaki, który powiedział, że tak, tutaj kampania, a tak, tak nas atakują zamiast się zająć pracą. <laughs> Tak jakby zapomniał, prawda, że on, że on zaczął, <laughs> tak.
Że on zaczął.
No i, i dostał z kolei szybką ripostę od takiego byłego wiceministra spraw zagranicznych Jabłońskiego, który mu powiedział właśnie to: chłopie, sam zacząłeś, a teraz się żalisz, a zacząłeś dlatego, że nie, nie leży ci na sercu dobro całej formacji, tylko twoje własne. Na razie jesteśmy na tym etapie tego konfliktu.
To był podcast Niedyskrecje parlamentarne do słuchania. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj w każdy poniedziałek najnowsze Niedyskrecje parlamentarne, a także informacje, analizy i wywiady na wprost kropka p l oraz śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.
Nagranie i produkcja Studio Plac.